Siema! Lecimy dalej z naszym speedrunem bez hetmana. Tym razem na pierwszy ogień idzie Kazach. Ostatnio akurat widziałem się z paroma kolegami z Kazachstanu. To było śmiesznie, bo widzieliśmy się z Kazachami, Francuzami i no nas dwóch Polaków było, więc ciekawie. Multikulti. Spoko ziomki. <clears throat> Hetman H pięć, oczywiście atak na piona z E pięć i na F siedem. Chcę wybić na F siedem, żeby oddać hetmana. Więc przeciwnik się zamyślił. Powinien obronić piona z E pięć oczywiście, za pomocą ruchu skoczek C sześć albo D sześć. No w sumie to są dwa jedyne ruchy. I oczywiście przeciwnik podwala piona. No tak. Mm. I tym samym podwala wieżę. Dlaczego na tym rankingu dalej na to, na to idą ludzie? Niesamowite. No dobra, wybijemy piona z H siedem, żeby i tak zderoszować przeciwnika i wyprowadzimy, wyprowadzimy skoczka na C trzy, żeby kontrolował centrum. W miarę mi się nie podoba goniec B cztery, no bo wtedy wymieni mi się figura. I zawsze muszę pamiętać o polu C dwa. Jakby skoczek tu chciał wskoczyć, bo ciężko bronić ten punkt. Jak to wielokrotnie w tym speedrunie już, by, już bywało. Mm, I co z tym skoczkiem zrobić? No bo ten goniec jest dość silny i nie wiem, czy nie chcę go wymienić, tak czy siak, bo bronił ważne czarne pola, które są słabe w obozie przeciwnika. Więc co mógłbym zagrać? Goniec C cztery, skoczek F trzy, ewentualnie uciekać tym skoczkiem i, i odgonić gońca. A wtedy zablokuję swoje, swojego gońca, ale wyprowadzę go przez G trzy i goniec G dwa. No dobra, może postawmy na niewymienianie figur. Więc skoczek E dwa sobie zagramy na spokojnie. I od razu wygonimy gońca. Jak się goniec odsunie, nawet od razu zagramy B cztery, żeby go odsunąć jeszcze dalej i zwolnić sobie miejsce dla mojego gońca na B dwa. Żeby całą przekątną przesłonił od razu. No i mam w opcjach długą roszadę, ale raczej nie będę się z nią spieszył, bo krótkiej nie do końca chcę robić, bo tu już wieża patrzy. To byłoby dość problematyczne. Mogę wyprowadzić sobie kolejną figurę, ale wtedy dostanę gońca i nie bardzo wiadomo, co z tym fantem zrobić. Hmm. Hmm. Może G trzy. I tutaj też gońca ustawię. Na długiej przekątnej.
Taki typowy motyw w partiach to by było jakieś A pięć, żebym musiał piona przesunąć, wtedy przestawi skoczka. I to wszystko dobrze stoi. Przy okazji goniec znalazłby dla siebie furteczkę. No to od razu goniec G dwa mogę zagrać. Skoczek G cztery atakuje podwójnie mojego piona z H dwa, ale tu po prostu H, H trzy mogę zagrać chociażby. Skoczek F trzy niekoniecznie, bo wtedy może grozi, grozić E cztery. No i bym się musiał odsunąć skoczkiem, no i wtedy już pion wisi z H dwa. Goniec G cztery. Mm. Mogę znowu go spróbować wygonić, bo jak wybiję, no to po prostu wyprowadzę swoją figurkę tempem. A przeciwnik straci gońca białopolowego. To wydaje się być całkiem dobrą opcją. No i już w ogóle nie mam problemu z rozwojem. Mogę i iść w krótką roszadę, i iść w długą. Trzy figurki już są w grze. Ale przeciwnik w miarę też dobrze się rozwinął. A pięć, czyli to co mówiłem, no to przesunę od razu. Nie mogę wybijać, bo będę miał słabą strukturę pionową, do tego jego wieża od razu się uruchomić. Będzie presja na polu A trzy, w przyszłości jakieś goniec C pięć, skoczek A siedem, skoczek B, skoczek B pięć i presja na punkcie A trzy mogłaby nastąpić. Więc nie bawimy się w takie rzeczy, po prostu B pięć tempem atakuje skoczka. Jak się odsunie skoczek na A siedem, mogę zagrać A cztery bądź C cztery. No i tworzyć łańcuch pionowy. Skoczek odsunął się na E siedem, co pozwala wziąć piona. Mm, tak. Weźmiemy piona, atak na wieżę. Wieża się odsunie prawdopodobnie na B osiem, żeby tworzyć presję najbardziej na pionku z B pięć. No i po prostu odsuniemy gońca na G dwa z powrotem, żeby bronić punkt H trzy podwójnie. No to jest trochę słabszy ruch, gdyż ta wieża na nic się nie patrzy. D pięć. Okej. Tu wisi pion. Widzę, biję. Proste. Gdyby nie było tu tego gońca, to istniałby motyw typu skoczek G cztery z atakiem na gońca, bo nie mógłbym wybić pionem, bo bym stracił wieżę, ale na szczęście jest, jest goniec na G dwa, który tą wieżę broni. No a tutaj stwarzam presję na skoczku przeciwnika. Jak się jakoś mądrze odsunie, nie wiem, na przykład na D siedem, żeby zaatakować gońca, po prostu wycofam gońca na B dwa. I wtedy moje gońce pięknie strzelają przez całą szachownicę i ciężko je wygonić w jakiś sposób.
Posk- Okej. Mm. Skoczek E cztery. Mogę go wygonić oczywiście. Mogę go wygonić. On wtedy może pójść tu albo tu. I przeskoczy na E sześć wtedy. Oczywiście gońca nie chcę oddawać, bo jednak gońce są przydatne, jak ma się stratę. Szczególnie para gońców. Hmm. A najbardziej mi się D trzy nasuwa. Tak czy siak. Więc gramy D trzy. Hmm. Jak się skoczek odsunie na C pięć, to mam ruch typu skoczek D cztery. Bo w tym momencie nie mógłbym zagrać skoczek D cztery, bo po prostu goniec by wybił, o, goniec by wybił, a jakby skoczek się przesunął na C pięć, no to przesłoni tą diagonalię dla gońca, więc skoczek C pięć, skoczek D cztery, no i grożę skoczek C sześć w jakiejś konfiguracji w przyszłości z widełkami. Oczywiście tu jeszcze skoczek stoi, więc na przykład mógłbym go związać w jakiś spo-, w jakiś sposób. Nastąpiło skoczek G pięć. Popatrzymy, czy coś atakuje. Atakuje piona z H trzy, ale jest podwójnie broniony, podwójnie atakowany, czyli jest wystarczająco obroniony. Mam w opcjach ruch goniec F sześć z atakiem na skoczka i ze związaniem. I prawdopodobnie na to się zdecyduję. Niestety nie mam tego ruchu skoczek D cztery, bo ten goniec atakuje. Mm. No i mam goniec F sześć, skoczek się odsunie. No nie do końca. Chciałem zagrać skoczek F cztery z atakiem na piona podwójnym. Chyba że najpierw zagrać skoczek F cztery, żeby zaatakować tego piona i dopiero później przesunąć gońca na F sześć. Tylko w tempach się to nie zgadza, bo skoczek F cztery i tak przeciwnik może zagrać skoczek E sześć. I brakuje mi tego ruchu goniec F sześć. Ta wymiana byłaby w miarę opłacalna, gdyby wieża już stała na E jeden. A tak to niekoniecznie. Hmm. No nie powiem, troszkę się zamyśliłem. Krótkiej roszady nie mogę zrobić, bo wtedy pion z H trzy straci obrońcę. Długa roszada wygląda średnio, bo strasznie rozwalona pozycja króla tutaj jest. Jest w opcjach król F jeden. Albo król D dwa. Król D dwa, żeby ustawić wieżę na linii E. Hmm, jak bardzo się narażam w ten sposób? Może nie aż tak. Może zagram to skoczek F cztery i po skoczek E sześć wtedy zagram król D dwa. Dobra, skoczek F cztery. Moim planem głównym jest goniec F sześć, ale jeśli skoczek stanie na polu E sześć, to myślę, że zagram król D dwa, żeby po wybiciu... Auć. Chciałem odbić pionem, a tu mi pion wisi. Nie widziałem tego. Ups. Um. No dobra, no to trzeba przekalkulować, co po skoczek E sześć. Skoczek E sześć.
D cztery. Mm. D cztery, bicie, bicie. I łatwo zaatakować tego gońca za pomocą ruchu skoczek G osiem i F sześć. I wtedy ten goniec w żadną stronę nie może pójść. I wtedy go stracę. Skoczek E sześć. Kurczę, kurczę. Mm. Mogę zagrać wtedy goniec F sześć, po biciu wybiję pionkiem z E i w kolejnym ruchu zrobię roszadę. Bo wtedy już nie będzie podwójnie atakowane pole H trzy. Okej. Nastąpiło D cztery. Czy to coś mi robi? No ten pion, który był atakowany, przestał być atakowany. I co tu się dzieje? Mogę go wybić. Jest to dość... A nie, nie mogę do końca, bo jest goniec. Faktycznie. Kurczę, całkiem niezły ruch zagrał przeciwnik. Mm, ojej. Tu, to tu. I tu, tu. I mam skoczek D pięć na koniec. I atak na gońca i skoczka. Goniec się jeszcze może odsunąć na C pięć i broni. I wtedy czy mam coś? A nie, potem najpierw musi odsunąć skoczka, bo skoczek wisi przecież. Tu, tu. I wtedy skoczek D pięć. I tu, tu. Eee, powinno działać. Chyba, na oko. Chyba że jakieś dzikie densy zrobi i wybije i tak tego piona. Ja odbiję, on odbije, no i mój król będzie się nie czuł zbyt komfortowo. Jakieś hetman D cztery, hetman E trzy z szachami w groźbach. No dobra, liczmy główny wariant, czyli skoczek E sześć po skoczek E sześć. Mam taki ruch jak wtrącenie na C sześć, ale on mi nic nie daje zbytnio, a przynajmniej nie czuję, żeby ten ruch miał, miał jakiś większy sens. Więc raczej chciałbym zagrać U. U, U. Tu skoczek E sześć, wtedy wtrącenie. Oczywiście jeśli przeciwnik wybije, no to bije hetmana. Wiadomo. Wtrącenie szacha, król się odsuwa i wtedy skoczek D pięć, gdyż grożę widełkami. Wtedy z szachem wchodzę. Okej. No to biję figurę. I, i błagam, żeby tam nic, nic nie miał przeciwnik, <laughs> w skrócie ujmując. No bicie. I król F jeden czy król D dwa. Jakby dwa sensowne ruchy, które, posiada, które posiadam. Po król F jeden i po jakimś ewentualnym wybiciu mam tego szacha, przez co król będzie mógł się odsunąć na G dwa. I może tam się czuć w miarę bezpiecznie, tak mi się wydaje. A po król D dwa jest hetman D cztery. No i tu już bym się troszkę mógł obawiać. No, bo ciężko mi obronić pole E trzy.
Aaaa. Nie, dobra. <laughs> Bo król F jeden, skoczek F pięć, jakbym wybił hetmana, dostaję mata na G trzy, X D. Ale po król F jeden i skoczek F pięć mam ruch goniec C sześć wtrącony. No i wtedy zdobyłem hetmana, a po szachu mam pole G dwa dla króla. No nieźle. Nieźle, nieźle. No dobra, widzę, biję. Yy, czekaj. A no, no teraz nie dam szacha, bo skoczek wybije, wybije przecież, to głupoty gadam w ogóle. Więc wybijam. dwie minuty czterdzieści sekund na moim zegarku. No i teraz grożę wszystkim. I tym grożę, chociaż może się odsunąć na F siedem. Może to nie być takie dobre. Spoko by było zablokować jakoś tego gońca. Jakiś ruch D cztery mam w opcjach teoretycznie. No ale główny mój cel to chyba skoczek D pięć. Żeby tu wzmocnić atak na pole F siedem, na pole E siedem. Aczkolwiek nawet jak powybijam to, to mam wieżę za hetmana i takiego piona. What is this move? Wow. Ciekawa sprawa. Czy istnieje ruch skoczek E sześć? No bo oczywiście po biciu hetman bije i w ogóle mam problemy, giga problemy. Skoczek E sześć. Atak na hetmana, atak na gońca oczywiście. Powiedzmy, że hetman D sześć i wtedy wybiję gońca. Hetman odbija skoczka i ja biję wieżę i do tego mam atak na pionka. Powinno działać. Na oko. Pomijając fakt, że on może jakieś dzikie densy typu takie coś zrobić, ale to chyba nie powinno być za dobre dla niego. Tak obstawiam. A żadnych losowych matów tu nie powinienem dostać. Nie ma jak. Dobra, no i tu mówiłem, że zbiję gońcem. Jakbym zbił skoczkiem, to odbija gońca i jest presja na tej diagonali. A tu mata nie dostaje, gdyż wieża broni. Więc biję wieżę. No i chcę wybić piona. Trochę tutaj będę cierpiał prawdopodobnie, no ale zdążę ustawić wieżę na linii E i na polu E dwa. I powinienem to utrzymać. Dobra. Skoczek F pięć powoduje atak na mojego piona z G trzy. Po wybiciu gońcem bronię tego piona. I też może wejść skoczkiem na E trzy. Czy wolę to wybić królem z jakiegoś powodu? Raczej wątpię. Raczej wątpię, że, więc wybiję i grożę wieża E jeden. Okej, no to się pomylił w końcu przeciwnik. Tak grubo. Liczyłem jeszcze jakieś wieża E, F siedem i po wieża E jeden skoczek E trzy z szachem i nie do końca wiedziałem, co się tam dzieje, bo mam trochę mało czasu. No a tak to już mam przewagę figury. No ale nie było to łatwe.
Mm, no to król D dwa. No minuta dwadzieścia pięć to na spokojnie powinienem to wykończyć. Odgonimy skoczka. Mm. Wieża na wolną linię. Dobra, czy ja chcę to wybić? Mogę dać najpierw szacha. I po król C pięć mam wieża E pięć ze związaniem. No i presja na skoczku. Po wieża D siedem mam ruch C cztery. I jeszcze większa presja na skoczku. I już się przeciwnik nie rozwiąże z tego. Jest to wygrana partia. Wybijamy. I teraz bijemy wieżą, żeby uprościć pozycję. Szach. No i ogromna przewaga. Pytanie brzmi, czy jestem w stanie dać tam mata jakoś. Tutaj. Wtedy wszystkie pola są ograniczone. Jeśli nie pójdzie tu królem. Yy, dobra, zagrajmy najpierw królem, licząc, że, że którymś pionem ruszy. Niech ruszy pionem, to wtedy siatka matowa jest. A jak ruszy królem, to nie ma. Dobra. I siatka matowa. Nie ma pata, gdyż jest ruch G pięć i matuje pioneczkiem w centrum. Idealnie wyliczone. No to kolejna dziesięciominutówka. A, licznika chyba nie włączyłem. No dobra. To teraz go i włączę. I zmienię na trzydzieści sześć zwycięstw. Gites. Mm. Dobra. Nie powinno być problemu z wzięciem piona z F dwa. No to bierzemy. No i ustawiamy gońca po długiej przekątnej, skoro tu się białe pola osłabiły. Bicie, bicie tu, tu. Powinienem zdążyć w ten sposób zagrać. Mm, tu, tu, tu. No i to jest chyba najlepsza opcja, jaką mam w opcjach. Tu i może przesuwać i wszystko tam może robić. Nie. O matko, przecież po skoczek C sześć jest goniec C pięć, goniec C cztery. Ludu, nie umiem trafić. Co ja mam zrobić z polem F siedem? O matko, przegrałem to. <laughs> Wrzucę szacha, licząc, że zagra goniec E trzy. To wtedy wybiję, odbiję i będę mógł zagrać skoczek H sześć. Tak jest! <laughs> Udało się. <laughs> Udało się rozwiązać. No bo tak po skoczek H sześć po prostu goniec mógł wybić, odbicie, no i dostaje mata. Praktycznie. Mm, więc skoczek H sześć. Motyw G cztery, G pięć nie działa, no bo po G cztery po prostu bije piona z szachem.
No i moim planem jest goniec B siedem. Na tej długiej przekątnej się ustawić. Yy, I fajnie by było jakoś hetmana zdobyć, ale to nie <laughs> będzie zbyt proste raczej. Goniec B siedem, pewnie tu dostanę skoczka jak zwykle. A, ale po roszadzie, po biciu mam odbicie skoczkiem, no to to jest chill. Więc goniec B siedem. Chciałbym grozić jakimś skoczkiem B cztery, oczywiście po roszadzie najpierw. No dobra, to to jest słaby ruch. Długa roszada. Chciałbym grozić skoczek B cztery, żeby atakować hetmana i atakować piona z C dwa, ale po prostu hetman może się odsunąć na D dwa, przez co atakuje mojego skoczka, broni piona z C dwa i broni piona z G dwa, który również byłby atakowany przez mojego gońca. Okej, skoczek F trzy. No jakby dało się złapać tego króla jakoś na związanie, żeby móc hetmana zwinąć. Eee, Czy ja mogę? Nie mogę pewnie. Jakiś skoczek F pięć. No, najlogiczniejszym ruchem jest chyba król F dwa, no bo po jakimś królu na E dwa jest szach na D cztery i wtedy biorę hetmana, więc skoczek F pięć, król F dwa i może po prostu najpierw go wygonię, bo nie mam pomysłu. Bo chcę złapać tego hetmana za pomocą ruchu skoczek D cztery, ale nie jestem przekonany co do tego w ogóle. Bo skoczek D cztery chyba łapie hetmana, jakimś skoczek B cztery. A, co to jest? Proszę mnie nie straszyć, przecież ja to mogę bić. Chciał być sprytny, wyszło jak zwykle. Od kiedy ma konto? Od trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. No i mamy to, widełki, proszę państwa. To już powinno być na spokojnie. Bierzemy. Wieża na wolną linię zapewne powinna się tam pojawić, aczkolwiek mogę też dać szacha z odsłony i wziąć gońca i wziąć figurę. I wychodzę z pionkiem więcej w wieżówce. No mi to powinno wystarczyć. Według mnie. Więc spróbujemy wygrać wieżówkę po prostu. Dobra, tego się nie spodziewałem. Ale tu z tempem mogę wyjść wieżą, król się odsunie, bicie, bicie i wieża na tyły. Hmm. Czy jest coś lepszego? Może jest. Ale nobody cares. Więc wieża E osiem z szachem. I... A czy ja to muszę bić? W sumie w miarę muszę. Bo pion mi wisiał na F siedem. No i wjeżdżamy na tyły. Patrzę na, na jakieś siatki matowe, ale nie do końca je widzę. Chociaż wieża E osiem i wieża D dwa w jakichś konfiguracjach to jest wtedy mat.
No na razie skoczek tu stoi, więc lipa. No to wieża E osiem, licząc na jakiś skoczek G pięć, to wówczas jest szach mat. Na skoczek G pięć teoretycznie logiczny ruch, no bo atak na dwa piony. No niestety nie pykło, gdyż już mój skoczek został wyrzucony, więc skoczek C sześć, atak na piona. Turu, tu. No dobra, ja to mogę wybić po prostu. Tą skoczkówkę też wygram. Choć mogę dać szacha. Najpierw. Dobra, to damy szacha najpierw. Konkretów i tak tam nie widzę. Okej, tu jest kolejny szach. No jak się przeciwnik odsunie, mam szacha i widełki. Wszystko działa? Wszystko działa. Jakiś mat? Wątpię. No nie wiem. Nie widziałem, to gram. No i bitka. No i bitka. I wieża na czysto. Atak na piona. Jak się pion odsunie, to jest i tak wieża G dwa z szachem, żeby wziąć drugiego piona. Wybijemy mu wszystko. Damy szacha, szacha. I idziemy pionem. I dajemy mata drabinką. Mm-mm. I nic nie może z tym zrobić. Jakie to smutne. To ja w tym czasie mogę zmienić licznik w sumie. trzydzieści siedem zwycięstw i jedna porażka. Dzisiaj w miarę gładko poszło. Jak wam się podobało, zachęcam oczywiście do zostawienia łapki w górę, subskrypcji z dzwoneczkiem i sekcja komentarzy jest dla was. Jak wam się podoba ta seria, to bardzo mi miło, jak coś tam napiszecie. I do zobaczenia. Bye!